No dobra, czas skończyć weekend w naszym pięknym domku na Roztoczu. Tak to wygląda z zewnątrz. Bardzo miło było tu spędzić dwie noce. Lokalizacyjnie jakieś piętnaście kilometrów do Zwierzyńca, piętnaście kilometrów do Krasnobrodu, czyli wszędzie blisko. Przy bardziej sprzyjającej pogodzie stoliczek, ławy do śniadania na zewnątrz, tudzież kolacji. A tak to wygląda w środku. Kawał blatu z widoczkiem na las, aneks kuchenny, lodóweczka, wszystkie sprzęty, mikrofalówka, kieliszki, kufle. Powiedzmy, że tylko lampek do wina brakuje. Podwójne łóżko, też z fajnym widokiem za oknem. Proszę bardzo. I dwa łóżka pojedyncze. I oczywiście mała, ale funkcjonalna łazienka z kabiną i wszystkim. I suszarka jest nawet. Także gasimy. I niestety czas się wymeldować. A szkoda, bo fajnie było budzić się z takim widokiem za oknem. Niemniej polecam.